Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie bliźniacze płomienie spod znaku zodiakalnego byka. Sprawdzimy sobie na lato 2020 roku, jakie będą energie wzajemne pomiędzy Wami a Waszymi bliźniakami reprezentującymi poszczególne znaki. Już sobie tasujemy karty. Ja już miałam wstępnie przygotowane, więc tutaj tylko takie ostatnie szlify i sobie przełożymy i będziemy sprawdzać po jednej karcie na każde połączenie. Czyli mamy zodiakalnego byka i lecimy po kolei. Zodiakalny byk z wodnikiem, jeżeli waszym bliźniaczym płomieniem jest wodnik. Latem szykują się ruchy, wyjazdy, spotkania. Możecie wy gdzieś na przykład wyjechać na wakacje i tam na przykład spotkać swój bliźniaczy płomień. To są też takie przełomowe momenty. Coś się zaczyna dziać w relacji, czyli nie było kontaktu, może ktoś nagle się skontaktuje. Często pokazuje nam karta Rydwanu jakieś na przykład gorące romanse, więc kto wie, czy takie spotkanie tutaj nie zaowocuje jakimiś interakcjami. No niemniej jednak karta Rydwanu pokazuje pewne przyspieszenie, czyli musi być jakaś dynamika, coś się zaczyna dziać, coś się zaczyna zmieniać. Zwłaszcza jeżeli w waszych wzajemnych relacjach była stagnacja, no to tutaj lato powinno zdecydowanie relacje przyspieszyć. Zodiakalny byk i ryby, jeżeli macie bliźniaczy płomień spod znaku ryb. Tutaj ktoś jest samotnikiem, ktoś jest singlem, ktoś jest taki niezależny, cieszy się swoją niezależnością, buduje w tym momencie swoje poczucie własnej wartości. Podejrzewam, że ta osoba, czy wy celowo ktoś się tutaj odsunął po to, żeby po prostu być ze sobą, żeby pracować nad sobą. I jak widać, to się będzie udawało. Czyli ktoś tutaj będzie potrzebował być może takiej niezależności. Może to było na zasadzie takiej, że wasz bliźniaczy płomień, czy wy nie chcieliście się wiązać, nie chcieliście się zbliżać do kogoś, ponieważ nie czuliście się na dany moment gotowi. Być może to jest coś takiego, że jeżeli wasz bliźniaczy płomień wcześniej był w jakimś związku, czy wy byliście w związku, no to okaże się, że latem ta osoba, czy wy już nie jesteście w związku, tylko ktoś odzyskał wolność, niezależność, ale to jeszcze wcale nie oznacza, że wy będziecie tutaj ze sobą jakby pracować, bo bardziej to widzę na zasadzie, że ktoś wybiera wolność, ktoś w tym momencie cieszy się wolnością, cieszy się swobodą, po prostu chce korzystać z życia. Być może nie chce się w żaden sposób wiązać, być może macha ręką, mówi, co mi tutaj gadasz o jakichś tam bliźniaczych płomieniach, niech żyje wolność i swoboda, daj mi teraz spokój i tak dalej, i tak dalej. No więc jeżeli tak jest, no to faktycznie trzeba ten spokój na jakiś czas dać.
Zodiakalne byki z baranami, jeżeli wasz bliźniak jest spod znaku barana, as kielichów. To jest oczywiście potencjał, więc pamiętajcie, jak rozpatrujemy asy, że to nie jest pewne, to jest po prostu szansa, która się przed wami pojawia. Czy zostanie wykorzystana, czy nie, no to to jest już inna sprawa, ale jest szansa na to, żeby ktoś komuś coś wyznał, ktoś zaproponował spotkanie, były jakieś romantyczne okoliczności, było wybaczenie, przebaczenie, takie pozytywne flow, oczyszczenie atmosfery z jakichś tam nagromadzonych złych emocji, złych jakichś tam uczuć, zapomnienie tego, co było w ogóle w przeszłości. Tutaj jest szansa na to, żeby był jakiś taki nowy początek pomiędzy wami. No i teraz byk z bykiem, czyli jeżeli jesteście bykami i <laughs> macie bliźniaczy płomień również spod znaku byka. No, będzie się działo, będą tarcia, będą jakieś, być może ktoś jest zaborczy strasznie, ktoś ma obsesję na punkcie drugiej osoby, być może to jest tylko taka w tym momencie obsesja seksualna, jakieś ogromne pożądanie, jakieś po prostu takie też rzeczy, które powodują, że ktoś na przykład popada w nałogi, ktoś na przykład popada w hazard, jakieś takie ciemne strony czyjejś osobowości tutaj się pokazują w konfrontacji, w zetknięciu właśnie z tym bliźniaczym płomieniem. Może ktoś przeżywać latem ciemną noc duszy. Może ktoś właśnie mieć taki jakby nawrót, kiedy nam się wydawało, że już tam popracowaliśmy nad sobą, zrównoważyliśmy się, już nie mamy jakiegoś tam problemu, a może się okazać, że jeszcze to do końca nie jest uleczone, przepracowane, czyli wyłażą tutaj z kogoś jeszcze właśnie te ciemne strony, no po to, żeby to zauważyć i mieć szansę przepracować. No więc ciekawie. Zodiakalny byk i bliźnięta. Jeżeli macie bliźnięta, dziesiątka buław. No tutaj jest zmęczenie, przeciążenie, ktoś jest taki mocno przytłoczony, za chwileczkę się po prostu przewróci pod naporem tych buław. Za dużo tego ma, za dużo wziął na głowę. Komuś się może wydawać, że ta relacja to jest po prostu za dużo, że mieć taką nawet rezygnację, że ja się na to nie pisałem, nie pisałam, po co mi to, po co mi tam jakieś bliźniacze płomienie, to jest dla mnie za trudne, wcale tego nie chcę i taki wręcz powiedziałabym mechanizm wypierania tutaj może się komuś włączyć, czyli ktoś po prostu będzie chciał się odsunąć, będzie chciał odejść, zakończyć coś. No pamiętajcie o tym, że nawet jeżeli tak się stanie, to jest tutaj takie nierozerwalne połączenie duchowe, więc to nigdy nie jest tak, że ta osoba po prostu odchodzi, znika z waszego życia. Zodiakalny byk z rakiem, czyli jeżeli macie bliźniaka spod znaku raka. No tutaj mamy kartę cesarzowej, więc albo ten wasz bliźniak, bliźniaczka spod znaku raka jest po prostu w oficjalnym związku, być może latem ktoś wychodzi za mąż na przykład, albo może wy wychodzicie za mąż, czy po prostu chcecie się ożenić, bo cesarzowa może być kartą takiego właśnie oficjalnego związku, albo ktoś tutaj buduje swoją niezależność. Niezależność emocjonalną, niezależność finansową, niezależność mieszkaniową, jakąkolwiek, czyli ktoś staje po prostu na nogi, ktoś buduje siebie, ktoś staje się właśnie osobą w typie cesarzowej, czyli pewną siebie, niezależną, wiedzącą czego chce. I to też może być takie właśnie w ujęciu duchowym, czyli ktoś po prostu leczy się, ktoś się uzdrawia, ktoś przepracowuje swoje cienie, swoje schematy, ktoś staje się właśnie panią, panem swojego życia. Tutaj nie widać jeszcze jakiegoś połączenia pomiędzy bliźniaczymi płomieniami, chociaż karta cesarzowej też może mówić o takim wzmocnieniu waszej relacji, że zapanuje jakaś zgoda, harmonia, chociaż bardziej wydaje mi się, że to jest w ujęciu jednostkowym. Niemniej jednak, jeżeli ktokolwiek z was, czy wy, czy wasz bliźniaczy płomień właśnie osiągacie taką dojrzałość mentalną, emocjonalną, duchową, to to ma również przełożenie na drugą stronę. Ta druga strona również bardzo mocno idzie do przodu, więc to na pewno pomaga tutaj w drodze do Unii. Zodiakalne byki oraz lwy. Jeżeli macie lwa. No, karta papieża. Po pierwsze, może oznaczać, tak jak powiedziałam wcześniej w przypadku cesarzowej, że ktoś ma po prostu małżeństwo, ktoś ma związek oficjalny, bo jest to instytucja małżeństwa, instytucja oficjalnego związku, takiego zatwierdzonego, powiedziałabym, uświęconego i tak dalej, i tak dalej. Więc to może być jedna rzecz, że ktoś jest w małżeństwie bądź wstępuje w związek małżeński właśnie latem 2020 roku. Druga sprawa jest taka, że ktoś doznaje przebudzenia, czyli na przykład staje się świadomy relacji. Na przykład wasz bliźniaczy płomień spod znaku lwa nagle zaczyna dostrzegać to duchowe połączenie pomiędzy wami. Przebudza się tutaj, zyskuje świadomość. Kolejna rzecz jeszcze może być taka, że ktoś tutaj jest bardzo taki pruderyjny, ktoś ma jakieś wzorce, być może religijne, być może ogólnie takie jakieś sztywne wzorce, programy, reguły życiowe, z których nie potrafi do końca wyjść. To go bardzo mocno ogranicza, ale jest tutaj takie podporządkowanie się temu odgórnemu porządkowi, troszeczkę takie jakby klerykalne podejście, niemożność właśnie do końca wyjścia z pewnych schematów. Być może tutaj są egregory religijne i każdego rodzaju innego egregory, które powodują, że no właśnie ta osoba być może ma tutaj taki dosyć ciasny, sztywny pogląd na pewne rzeczy, czy na przykład wy, i coś jest tutaj na chwilę obecną, na lato 2020 roku po prostu nie do przeskoczenia. Byki i panny. Jeżeli macie pannę, bliźniaczy płomień, no dwójka kielichów, no to kochani, no co to może oznaczać? No to może oznaczać wszystko, to może oznaczać dogadanie się, harmonię, nawet możecie wejść w związek taki ziemski, być może ktoś tutaj jest naprawdę już na ostatniej prostej do Unii, czyli tu jest kompatybilność, dobre połączenie, zrozumienie, empatia, wzajemne takie być może wyznania nawet, zrównoważenie, no co tutaj dużo mówić, to jest po prostu dobra karta, najlepsza karta w miłości, jaka mogła wypaść, więc myślę, że tu będzie między Wami dobrze. Byki i wagi. Jeżeli macie bliźniaczy płomień spod znaku wagi, as buław, no jakieś okoliczności się nadarzą, aby pchnąć relację do przodu, być może jakieś erotyczne, że tak powiem, przygody, może ktoś coś spontanicznie postanowi zrobić, na pewno będzie ogromne przyciąganie między Wami i w związku z tym będziecie też przyciągać okoliczności, które pozwolą ruszyć do przodu. Czy Wy wykorzystacie te okoliczności, no to to już zależy od Was. Niemniej jednak, no los takie okoliczności będzie rzucał pod nogi. Byki i skorpiony. Jeżeli macie bliźniaczy płomień spod znaku skorpiona, dziesiątka kielichów. Albo Wy się wzajemnie dogadacie, być może jesteście w związku, albo stworzycie związek, w jakiś sposób nastąpi tutaj zgoda, porozumienie, albo też ta karta może znaczyć, że ktoś ma rodzinę, ktoś w tym momencie jest po prostu gdzie indziej zaangażowany energetycznie, bo jest rodzina, są dzieci, jest jakiś związek, z pozoru dobry związek, tak to przynajmniej wygląda. I na chwilę obecną być może ta osoba tu nie jest w ogóle zainteresowana relacją bliźniaczych płomieni. Jeśli natomiast oboje jesteście osobami samotnymi, czy jesteście ze sobą w związku z tym bliźniaczym płomieniem waszym, no to to wskazuje, że lato będzie dla was dobrym czasem, że będzie tutaj wzajemna pomoc, opieka, wsparcie, miłość, no wszystkie te oczywiście najlepsze cechy zrównoważonego związku. Następnie byki i skorpiony. Jeżeli ktoś ma skorpiona, siódemka buław. Tutaj jest walka, tu jest wzbranianie się, tu może być nawet taka ingerencja osób trzecich w związek.
Albo ktoś się po prostu broni, czyli ktoś wypiera w ogóle, ja nie mam wcale żadnego bliźniaczego płomienia, daj mi spokój, my nie jesteśmy żadnymi tam bliźniaczymi płomieniami, w ogóle odwal się ode mnie, czego ty ode mnie chcesz, czyli po prostu zwykły mechanizm wypierania, albo konflikty pomiędzy wami generują ludzie, czyli osoby trzecie i tutaj by trzeba po prostu nie opowiadać każdemu na temat waszych wzajemnych relacji, najlepiej to nic nie mówić, w ogóle nawet nie wspominać, że jest taki osobnik w waszym życiu. Byki i strzelce, dwójka mieczy. Ktoś ma zagwozdkę, ktoś jest w konflikcie wewnętrznym, niepodjęta decyzja, niemożność podjęcia decyzji w jakichkolwiek sprawach. Nie jesteście w stanie ruszyć do przodu, czy wy, czy tamta osoba, bo ktoś nie podjął decyzji, ktoś wstrzymuje się z podjęciem decyzji, ponieważ nie wie, co ma wybrać. Nie potrafi jakby obiektywnie spojrzeć na sytuację, nie potrafi znaleźć wyjścia, rozwiązania z danej sytuacji. Klasyczna sytuacja, gdzie ktoś jest pomiędzy młotem a kowadłem i to niestety rzutuje też na drugą stronę. Ktoś nie jest w stanie się określić, dlatego że brak mu obiektywizmu i brak mu po prostu równowagi. Byki i koziorożce. Jeżeli macie koziorożca, no latem tutaj nie przewidywałabym jakichś spotkań, jakiejś bliskości, raczej takie poczucie bardziej opuszczenia, że ta osoba w ogóle o mnie zapomniała, nie interesuje się, ma mnie gdzieś, poczucie takiej emocjonalnej pustki, biedy uczuciowej, poczucie nieodwzajemnionej miłości, że ja tam myślę o tej osobie, on czy ona już na pewno kogoś ma, o mnie zapomniał i tak dalej. Tu trzeba pracować, jeżeli wy tak czujecie, to trzeba pracować nad sobą, nad miłością własną, nad szacunkiem do własnej osoby, ponieważ przyciągamy po prostu to, o czym najczęściej myślimy. I tu działa klasyczne prawo przyciągania. Jeżeli nie czujemy się godni miłości, jest ta pustka w nas, jest ona adekwatnie w naszym bliźniaczym płomieniu i ten bliźniaczy płomień też do nas nie przyjdzie, też nam nie da tego, czego nam po prostu brakuje, ponieważ ta osoba nie jest po to, żeby wypełniać nasze pustki. To my sami musimy najpierw te pustki zapełnić, po to, żeby przyciągnąć nie tylko bliźniaka, ale wartościowe relacje do swojego życia. Tak to wygląda. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pozdrawiam gorąco. Do zobaczenia. Pa, pa.